Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Na Tropie Skarbów. Dzisiaj znajdujemy się na pięknym polu. Świeża zgoda od WKZ-u. No i do przejścia jest takie poletko od samej góry do samego dołu tam. Hen, hen, nawet nie widać tego miejsca, gdzie to się kończy. Tam jakieś 3 km stąd, mniej nawet 2 km stąd grodzisko z epoki wczesnego średniowiecza. Tutaj też jakieś takie ciekawe wzniesienia, a tu u góry trakt królewski, dawna droga na Kraków. Tam zaraz gdzie. Miejsce bardzo ciekawe do poszukiwań. No i zobaczymy, co tutaj uda się znaleźć. Zaczynamy. Przeszedłem kawałek, tutaj ładny sygnał około 106. Jest to jakiś zjedzony i zmęczony polem medalik. No zobaczymy, co daje taki mieszany sygnał na tych polach. Kawałek żelaznego czegoś. 66. A cóż to za maleństwo? Chyba boratynka. Jakiś malutki grosik. Przeszliśmy 3 kroki do przodu. No, jakiś taki puszkowy sygnał. No i się nie myliłem. Z PRL-u. Ale pięknie. A w międzyczasie jakiś taki mocno rozrzucony sygnał. Był to drut. Ops. I wracamy do góry tą samą drogą. Powoli zbliżamy się w kierunku kurczaków za siatką.
Dobra, nic. I w drugą stronę. Jakiś mieszaniec taki, ale na skali raczej w górnych zakresach. Jakaś stara bateria. Na tym polu będzie dużo szukania, ponieważ takie mieszane sygnały no, są też na monety. I tak jak tutaj w tym przypadku jest to moneta, a sygnał nie był zbyt ładny. W ogóle było dosyć głęboko, no bo cały pinpoint wchodzi i tam była ta moneta. Tutaj taki 71, ale mocno w stronę żelastwa. No, jest to jakaś pozostałość łańcucha. Najprawdopodobniej. I teraz idziemy do góry. Ładne. Tutaj. Jakiś perelek. Zmasakrowany. Zszedłem kawałek w dół. Jestem teraz tu. I przejdziemy sobie tam do samego końca. Dawno nie byłem w tak czystym miejscu. Żadnych śmieci, polmosów, niczego. Musiała to być łąka od zawsze. Jest trochę inna trawa, inny kolor. Chcę tam zobaczyć. Tu mam jakiś taki sygnalik mały. O, szczepionka na lisy. Takie coś. Dobra. Nic tam nie znalazłem. W tych chaszczach chodziłem. Wracamy do góry. Tak na wierzchu coś. Raczej żaden skarb nie będzie. O nie. Gwóźdź taki sygnał wydawał? Weźmiemy go.
Dzisiaj bez jakichś rewelacji, ale następnym razem może się uda coś znaleźć. Być może wrócę tutaj z większą ekipą. Przeczeszemy ten teren dokładniej. Pa.